Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, tym razem odcinek świąteczny. Czas mamy taki, że Wigilia jest praktycznie za pasem, więc wszystkie przygotowania do świąt pewnie już macie poczynione. Jeżeli jednak potrzebujecie jeszcze wsparcia w sferze ubioru, to przychodzę do Was niczym takie żartobliwe pogotowie stylizacyjne z kilkoma podpowiedziami na świąteczne stylówki last minute. Tworząc te stylówki, czy dodając Wam tutaj te pomysły, skupiłam się głównie na ubraniach, które większość osób ma w swojej szafie lub bardzo łatwo może je zaanektować w jakiś <laughs> sposób. Nie przedłużając, zaczynamy. Pierwsza stylówka last minute jest w oparciu o elegancką koszulę. Ja wybrałam tutaj białą koszulę ze względu na to, że wydaje mi się, że biała koszula na guziki zapinana jest taka bardzo uniwersalna i pewnie w większości szaf taka koszula jest. Natomiast może być to elegancka koszula w każdym dowolnym innym kolorze, jaki macie. Jeżeli będzie wzbogacona jeszcze o jakąś fajną biżuterię albo bardziej odświętny makijaż, to tutaj to wszystko zrobi robotę i macie już pierwszą świąteczną stylówkę last minute. Jeżeli nie macie w Waszej szafie eleganckiej koszuli zapinanej na guziki, poszukajcie w szafie Waszego taty, brata, dziadka, ewentualnie każdego innego przedstawiciela płci męskiej w Waszej rodzinie. Kolejny element to tak zwana mała czarna lub generalnie inna sukienka elegancka, którą pewnie macie w szafie. I tutaj możecie ją wykorzystać na kilka sposobów. Jeden to jest założenie pod nią czegoś, żeby wiadomo, świąteczna okazja z rodziną, żeby też nie stworzyć klimatu, że idziemy na jakąś super imprezę, chyba że macie świąteczną imprezę, no to wtedy jak najbardziej. Ale założenie takiej sukienki czy na golf, czy na wspomnianą wcześniej białą koszulę, czy na jakiś błyszczący top, czy coś takiego, zawsze będzie też fajnym rozwiązaniem na stworzenie bardziej odświętnej stylizacji. Możecie to też wziąć w drugą stronę i po prostu daną rzecz założyć na tę sukienkę. Czy tutaj dodatkowo może być na przykład jakiś fajny sweter, dzięki któremu ta wasza stylówka zyska taki trochę zimowy klimat. Będzie elegancja podkreślana przez elegancką sukienkę, więc stylówka świąteczna numer 2 gotowa. Trzeci element i jednocześnie baza trzeciej stylówki to są spodnie od garnituru, tudzież jakiekolwiek inne eleganckie spodnie, które macie w szafie.
I wtedy takie spodnie biorą na siebie tak jakby ciężar świąteczności <laughs> danej stylówki. I możecie do takich spodni założyć dowolną górę, może to być nawet t-shirt, podrasować to jakąś fajną biżuterią, dorzucić marynarkę, jeżeli macie. I tutaj też będziecie miały bardzo fajną, elegancką stylówkę. Tę samą robotę równie dobrze wykona elegancka spódnica, do której też możecie dobrać dowolną górę, dorzucić do tego jakąś fajną biżuterię i bardziej odświętny makijaż i już macie też kolejną świąteczną stylówkę. Kolejna rzecz to jest coś czerwonego bądź coś zielonego. Jak możemy wywnioskować ze wszystkich plakatów filmów świątecznych, są to dwa kolory, które podkreślają taki świąteczny charakter na maksa, więc <laughs> jak wybierzecie coś w tych kolorach, to już możecie się czuć odświętnie ubrani, tak jak na przykład jak ja dzisiaj mam na sobie dość wiekowy już sweterek, który wygrzebałam ostatnio podczas wizyty u rodziców. I co, wzbogaciłam go taką oto własnoręcznie zrobioną opaską na włosy i też czuję, że wyglądam świątecznie. Kolejna rzecz, którą możecie wykorzystać do stworzenia bardziej świątecznej stylówki, jest tak zwany imprezowy top, czyli top, który jest trochę bardziej błyszczący, który jest trochę bardziej odkrywający, natomiast nie ubierając go po prostu na siebie i tyle, tylko ubierając go na coś, czy na golf, czy na t-shirt, czy na wspomnianą już chyba 2 czy 3 razy białą koszulę. Nadacie dzięki temu takiemu prostemu strojowi element blasku, błysku, świąteczności. I ten blask i błysk to jest kolejny sposób na to, żeby podrasować Waszą stylówkę, bo możecie wziąć najbardziej prostą, podstawową stylówkę, jaką lubicie ubierać, dorzucić do niej błyszczącą biżuterię, dorzucić do niej trochę błyszczącego makijażu i już nadajecie tej stylówce charakter świąteczny, przy tym czujecie się wygodnie, bo jest to coś, co lubicie. I to tyle. Kilka szybkich, świątecznych stylówek last minute, żeby też Wam nie zabierać za dużo czasu przed świętami. Z mojej strony życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najpiękniejszego na święta. I pamiętajcie też, żeby może za dużo się nie skupiać na stroju w tym czasie, a bardziej skupiać się na tym, żeby spędzić jakościowy czas z Waszymi bliskimi. Trzymajcie się ciepło, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!